Tramwaje, elektrowozy, które ciągają urobek z oddziałów pod szyb, a oczywiście tu macie fajną już okazję zobaczyć, przynajmniej na powierzchni. Piękny na Stefanowie skip. Sam byłem zdziwiony, co to taka wieża duża, bo nie orientuję się na bieżąco. Skip to jest taki szyb, który wybitnie jest przeznaczony do wydobycia węgla na powierzchni. I te elektrowozy, te pociągi ciągną w stronę szybu. Tam oczywiście są wywroty i taka kieszeń skipowa, bo też takie coś robiłem pod szybem na kopalni Modrzejów. I proszę ja was, wywracany jest węgiel do tej kieszeni, a tam automatycznie, jak zejdzie ten skipowy pojemnik, szurnie, moment cały jest napełniony, pyk, już jest w górze, schodzi drugi i to jest pewien ciąg, to płynie jak rzeka Wisła. Węgiel napływa, a tu węgiel szybem wychodzi do góry. I tu się te elektrowozy remontuje, też jak widzicie, tu jest warsztat, też jest suwnica i proszę ja was, bo te elementy jednak są ciężkie. Co się tu najwięcej psuło? Ano psuły się najwięcej silniki, bo jak przeciążony, a węgiel trzeba było zabrać, czy nawet kamień z tych robót peregowskich, to elektrowóz był przeciążony, spalił się silnik, to tutaj te silniki wymieniano, a najczęściej się psuły koła. One się wyślizgiwały, bo zanim taki elektrowóz, taki długi pociąg obciążony kamieniem lub węglem, wprawił w ruch, to buksowało się to mu, wyślizgało się, nie? To tutaj jest takie urządzenie, które sypie piasek pod koła, ale zanim te wózki się rozciągną i wprawią się w ruch, to proszę ja was, te koła się tu bardzo ścierają i te koła tutaj przy tych elektrowozach bardzo startych wymieniają. Tu jakiś spawacz jeszcze coś spawa, są różne takie wiertarki, no i te całe schowki dla tych fachowców.